Ej, dobra, bo kiedy ten odpalasz ten, to...
No właśnie już odpaliłem.
TWR.
To się przywitajcie, chłopaki.
No czekaj, mam...
Co, siema?
Witam. O, nowy członek załogi.
Dzisiaj wyjątkowo dołączył do nas Michael, jakiś przybłęda, pewnie Menel.
On wygląda jak Maciek, ten VR.
<laughs> Maciek.
<laughs> Maciek VR.
A co to za tęczowy miecz?
To jest zaklęty miecz.
Myślałem, że to taki trochę ten. Nie będę mówił. Shuriken to zostawię, linę.
Normal. Masz.
Drewniana strzała zostawię, mikstura leczenia, mikstura powrotu.
Co mi dałeś? A, boski Rayleigh. Co to jest?
Dobra, to ci zostawię, żel też.
Zobacz.
A, wiem, to jest chyba takie jojo, które... Tak, jojo.
Srebrna moneta.
Dobra, może być.
Możesz przytrzymać.
O.
I...
A co to za jojo?
Gówno jojo. Dobra, normal, oto najlepszy prezent, który dla ciebie zdobyłem.
No. Pluszowy. <gasps>
Naciśnij na niego prawym.
O kurwa.
No i masz koleżkę.
O kurwa.
A co to jest? Czekaj.
Ty, jak go...
Zdobyłem to specjalnie dla niego.
O kurwa mać,
Nie powiem jaki raz jestem człowiek, bo
Project Zomboid reference, guys. Project Zomboid reference in Terraria. O kurwa. <laughs>
To dla nas...
ja nawet nie wiem, jak w tej grze się steruje. To jest dla mnie wyzwanie.
A nie, wyrzuciłem miecz, kurwa.
O, dzięki!
A, pierdolę.
Dobra. Wiesz, że tym siekierą możesz też napierdalać ludzi, nie?
Ta?
No.
O, pod E mam.
Napierdalam już młotkiem, mów mi MC Hammer.
Trochę dziwne, ale dobra. <laughs> Dobra, to powiem tak.
Co to jest?
Przyzywamy bossa i pokonujemy go, a później idziemy zwiedzać.
No.
Ale ja nie umiem nic tutaj!
No.
Dobra, ogarnij
<laughs>
Nie sraj żarem, bo to grozi pożarem.
szybko. Dobra.
Dlatego twój dom cały czas się pali.
Dobra. Wzywam. Na dwór wszyscy już.
Dobra.
Matko, ja się boję.
Akurat noc jest, idealnie. Jazda ta.
Gotowi? Amun! A nie, chwilę, jeszcze nie ma nocy. Czekaj.
<laughs>
O.
Teraz jest.
Gdzie on jest?
Za chwilę
Tam po lewej.
Dobra.
A co to za oko?
O pierdol.
Zaszlachtował mnie!
Udało się, yeah.
Mam itemy. Zebrałeś coś?
I own you. Chyba ta. O.
To daj mi rzeczy, które dropłeś od niego.
Ej, czekaj.
Czekaj, co? Grzybowa pochodnia? Nie. O dziwo nie, tylko życie.
A, to nie nic nie brałeś. Mamy trochę tego.
No dobra, no.
Możemy, mamy jeszcze takie jedno wyzwanie, ale chyba ta nie zdążymy, bo no.
Czekaj, jak tu się łuk robi? Ty weź mi tu wytłumacz.
No dobra, dam ci swój, masz. Bo ja nie używam za bardzo. I
Dziękuję.
No to chodź, dam ci moje strzały wszystkie.
dam...
Ja mam strzały.
Masz moje też.
32 chyba mam.
Ale ja mam... No, damy ci wszystkie, które mamy, bo ja mam dużo. Chodź tu.
Dobra, to co, idziemy dalej pod ziemię, czy...
Pod ziemię!
Albo idziemy eksplorować.
No to eksplorujemy.
Dlaczego tutaj są jakieś furasy w tym domu, ty?
To w którą stronę?
Dobra. Dawajcie. Naprawdę na maksa byliśmy, więc tam już nic nie ma. Idziemy na lewo! Idziemy!
Okej.
A to tutaj jest lewo, okej.
<laughs> Chyba debil.
Jak się sprintuje? A ty taki szybki?
O nie.
O, spadłem!
No bo ja mam te buty.
<laughs>
Kurna, wejdziesz tu kiedyś, czy ja ci linę.
No nie wejdę!
No masz!
Dawaj linę!
<laughs> Ja pierdolę. Kojarzę te cave'y. Wiem, co to będzie.
Ej, to włazimy stąd?
Jesteśmy...
O, dobra,
Włazimy.
Nie, no nie wiem, czy to...
doskoczyłem.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Dlaczego?
Dlatego, że to jest teren chyba tego Zapizdowa.
Czego?
To jest teren Gdańska.
Wow, chłopaki, uważajcie!
A, <laughs> teren Gdańska.
Tutaj Kujawsko-Pomorskie się zaczyna.
Widzisz?
O, dobra, wiem, już rozumiem. <laughs>
No, to jest teren Gdańska.
Nie idziemy tam.
Całe szczęście, że tam nie mieszkam.
<laughs> Masz szczęście.
Tutaj już się zaczyna... Tutaj się już Sosnowiec zaczyna.
Tu już.
<laughs> Sosnowiec. My mieszkamy, nie wiem, w Poznaniu. Nasz domek jest w Poznaniu.
No ja wiem, gdzie Normal mieszka, bo powiedział. Ja w sumie też.
No co?
Tylko ciebie, nie ten. O nie, spadłem!
No ja
Srebro puściłem!
<laughs> Czekaj, mam pomysła, żeby nie czekać na niego, to mam pomysła.
Weź te grzyby w pierdol z tego ekwipunku.
No dalej wejdź tą mapę.
Poczekaj!
<laughs> Kurwa. No to się tepnij do niego.
O, chyba mam. Czekaj, gdzie jest ten typ?
No na lewo.
Czy jest jakiś NPC?
Wow.
O, mam! Teleportacja Patrick Bateman. Ła!
Siema.
Wejdziemy. Tylko spróbuj tu spaść. A cię kurwa wydziedziczę.
<laughs> Poczekaj.
Nawet ci zbudowałem mościk.
3. 4!
Nie no, ja ci muszę ogarnąć coś na spadanie.
Doskoczyłem.
O chuj.
Parasolka tam była w bazie, mogłaby wam pomóc.
O chuj, to jest teren Warszawy, to jest teren Warszawy.
Rób mościk! Ty sam jesteś teren Warszawy.
To jest teren Warszawy, bo się niebo robi fioletowe. Tutaj ktoś dostał porządny wpierdol i dlatego. Widzisz? Jakiś teren...
A ja bym powiedział, że tutaj to jest teren Radomia. <laughs>
<laughs> Dobra, to jest Radom.
Ej, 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 ej.
<laughs> Nie, bo jesteśmy kurwa w Radomiu.
Aż tak źle to nie jest tutaj. Już proszę mnie nie obrażać.
Ale wiesz, że już sam siebie ten...
No, tu już daje Radom, idziemy daje przez Radom.
Teraz wkraczam na Sosnowiec.
<laughs> No, nie będziemy...
Do Choroszczy wkraczamy, do Choroszczy.
Czyli w <laughs> Kurwa.
O kurwa, spadłem!
Dzięki.
Znowu spadł.
Czekaj, zaraz wracam już. Idę po tego debila jeszcze raz. Mi się mikstury zaraz kończą. Daj mu tą potkę. <laughs> Dobra, teraz jesteśmy w Bytomiu.
Bo, o Jezu, jak w Bytomiu to ja nie idę.
<laughs> Dalej tepa idzie tu.
Nie idę do Bytomia.
Dalej.
O!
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 O nie,
O!
A co to za stronghold?
o. Nie wchodźcie tam, nie wchodzimy tam jeszcze.
Dobra, ja tam chodzę, cicho.
Idziemy.
Nie, bo umrzemy na hita. Ja nie żartuję, my dosłownie.
Idziemy.
Ej, no dobra, ale jak.
Jesteśmy Sigma Male.
Ale my na. Nie, tam nie, MPP nie idź, MPP nie idź.
Bomba!
Zobaczę, co się stanie, patrz, co się stanie, patrz, co się stanie, patrz na niego, patrz na mapę, patrz na.
A, wiem. Dobra, wiem, już nie musimy przypominać, to ten chuj to broni. Póki go nie zabijemy, nie będziemy mogli tam iść.
No, bo jeśli pójdziemy teraz, to będzie taka czaszka gigantyczna nas gonić.
Strzelec. Mogę go zabić? Nie mogę.
Nie, jeśli on umrze, kiedy on od razu umrze, gdy pokonamy, znaczy nie pokonamy, znaczy po prostu jak się wezwie tego bossa.
No.
Dopiero tylko w nocy przyjdzie on właśnie.
Dlaczego ja tutaj żadnego drewna nie mogę położyć? Którym to się kładło?
No myszką, lewym przyciskiem myszy! Musisz dobrze wycelować!
Wystrać chyba.
<laughs> Nie, ja ci buduję tu kurna tą linę.
Buduj mi linkę.
O, plaża. Tutaj będzie ten chłopak.
No ja nie, mam już go dawno.
Aha.
O, poczekaj.
Jest na drugim końcu mapy, po prawej stronie.
Dobra, tutaj to są skrzynie, idę po te skrzynie.
No. Do linki też muszę wycelować?
No wejdź! Strzałka do góry! No strzałka do góry!
A, okej. <laughs>
I kiedy to ostatni raz to grałeś? Rok temu? Myślałem, że Normal jest bardziej tępy od siebie.
Może trochę więcej.
Dobra, to co robimy? Nie masz potionki na oddychanie pod wodą.
Mamy jeszcze drugą opcję.
No.
No w sumie, chwila, ile to już trwa?
Nie wiem, fuck it.
Tak się wspina.
Mamy jeszcze jedną opcję.
Jaką? Znaczy nie wiem, bo...
Ej, no dzbanek mi zabrałeś, halo, pierwszy go zauważyłem.
Ta, pierwszy. Dobra, nie ma nic tu, spadamy. Dobra.
Dobra, dalej. Czekaj, bo ty nie masz potki. Masz.
Dobra, zatem idziemy eksplorować dalej
Czekaj, no i co ja mam zrobić?
No wyślej ją po prostu.
jaskinię.
Poczekaj, bo on nie ma kilofa dobrego, a ten debil tam zaraz umrze.
Japa, nie umrę.
Nie wcale.
Okej.
Ja bym ci powiedział, kto umrze, ale bym cię musiał przeprosić.
Ty, nie gadaj, że ty... O kurde, kopa... Ty, Dolgrim, co jest? Ty, i może...
Ja już się...
Co to jest?
Ty, można się tu tepać?
No, mamy teleporter.
W pobliżu obecnego problemu jest zbyt mało mieszkańców, aha.
A, no tak. Ten na dole to akurat jeszcze nie działa, ale kiedyś będzie działał. Mamy akurat?
Mogę go zabić? Co ja...
Nie, nie.
Nie, on sprzedaje
On sprzedaje bomby.
Sklep.
fajne rzeczy.
O, kupuję!
Nie masz hajsu.
A no faktycznie, bo mi upadł.
A, i weź bomby na przyszłość. Ze slime'ami, bo one w końcu się przydadzą, gdy będzie trzeba coś wydobyć.
Czekaj, tą debilowi armor zrobię.
Dobra, to my schodzimy z MPP niżej. <laughs> Dawaj, Michael.
Cicho być Patrick Bateman.
Co?
To kurwa.
Patrick Bateman się znalazł.
Masz coś do Patricka Batemana?
Tak.
Tak?
I zaraz będzie Sigma Mel.
Sigma Male.
Nie docenię. Nie wiesz, kim jestem?
To Sigma Mel.
Jestem Sigma Mel. Nie.
Dobra. To a co to za torowisko? A!
Nie umiem.
A, jakieś takie.
Ej, bo ja tu spadłem gdzieś!
No to się wydostań, lol. <laughs> Życzę powodzenia.
Wy jesteście tam. Wy tam niżej jesteście.
Ta, ja tu spadłem gdzieś, a ja się budować w tej terrarii nie umiem.
Kurwa no. Normal, weź mu pomóż.
Nie, lol. Niech se sam pomoże.
Nie chcę, sam pomoże, kurwa.
O nie, ja znam to miejsce.
Flashback.
O, jestem martwy. Było miło. A nie, jeszcze nie.
Nie umieraj.
Dobra, po mnie.
End of flashback.
A, stój.
Parkour. Joe. Idę do was. Idę na dno oceanu, do wszystkiego. O!
To miejsce jest niefajne.
Żel.
Wychodzimy stąd.
Tędy trzeba przepłynąć.
O, przetapałem się.
Siema. A co to za szczury?
I idę do was. O, wróżka zębuszka. Gdzie mi powiesz dobry lód?
O człowieku, ale mam wagonik. Jak grubasy.
<laughs> Nie, kurwa.
<laughs> Jak tam chłop zapierdala.
Przejechałem zombiaka jak Tomasz Hajto babę na w 2007.
<laughs>
O, tu skorpion jest! Aha. Szczur mnie zeżarł.
Ja pierdolę NPC.
Nie no, on nabije teraz rekord deadów.
Dobra, schodzimy niżej.
O! O!
Czemu się tepłeś do mnie, Bateman?
I teraz z powrotem na piechotę.
Ja pierdolę.
Albo można zrobić 7... Dlaczego ja się do niego tepnąć nie mogę?
Nie masz potki.
Nie, no bez potki to ja się do normala tepałem.
Albo po prostu miałeś ją i nie zauważyłeś.
Nie miałem potki!
A jasne.
No nie miałem!
<laughs> Jak takiego dołego zjeba. No nie miałem to, kurwa. Gdy gra z młodszym bratem. Masz coś? No nie mam, kurwa. Czekajcie, wracam do was.
Nie no, idziemy tam, kurwa, no.
No to pójdziemy razem.
Aha.
Chodź, debilu. Mam dla ciebie prezent. Masz.
Stary to debil. O, a co to? Czy to był kryształ Żydem?
Zjedz ten kryształ. Zjedz to.
Przez chwilę... Ej, mogę powiedzieć czy nie?
Co? Tylko nie słowo na N.
O takich... Nie, nie słowo na N.
<laughs>
Słowo na Ży. Żyword. Tak?
Żyłord.
Żyword.
Co to za słowo?
Żyword.
N-word. O, mam coś dla ciebie, czemu dzięki temu, jak będziesz spadał, to możesz to szybko założyć i będziesz tak powoli spadał.
Stary to Żyword.
Przyda ci się.
A. Bezużyteczny parasol.
A w ogóle czekaj, na którym pasku ma założoną tą zbroję?
Nie wiem. Na takim tym.
No są dwa paski, ten taki z domkiem, z takim paskiem.
Takim domkiem.
No to debilu, weź tą zbroję na ten z paskiem, bo tam gdzie masz ten domkiem to po prostu jest na wygląd. I to ci nie daje armora wtedy. Debil.
No co debil? Z domkiem teraz jest ten. Już mam wyposażenie, ty. Już wiem, że nie będę grał w Terrarium.
Czemu?
Gothic lepszy.
Aha.
Nie chcesz być na filmach?
No jedyne to mnie przekonuje.
Dawaj, będzie beka. Będę miał bekę, jak będziemy walczyć z tym pożeraczem światów, jak będzie darł pizdę.
A co ty zapytał w ogóle?
<laughs> Nie pytaj, ja ci normal, jeśli chcesz, mogę ci wysłać, jak ten boss wygląda.
Nie trzeba. Nie spoileruj mi.
Ale będzie beka. On tam już umiera.
Ale chciałeś dwójkę, ale daj trzy.
Co umieram? Jestem Sigma Male.
Ja
Ja nie umieram. Ja żyję. Będę żył wiecznie.
<laughs> Na poprzednim filmie Normalnie nie używa powietrza.
<laughs> Powietrze jest za słabe.
Do tego
Ej, czemu mnie coś bije? Jakiś frajer mnie bije. Dobra.
No chodź tu, tędy, na dół. <laughs> No debilu, nie tam!
Pajak o, siema.
Tędy.
Widzę, że chłopaki idą.
Tędy.
Możemy nazwać trzech wylewiarzy walczy w Terrarii.
Gdzie on poszedł?
Albo ten, trzech wylewiarzy, jeden furas.
Gdzie ty?
A co ty tu kopiesz?
Żelazo.
A. Dobra, schodzę niżej. Poczekajcie chłopaki, bo mi Nokia dzwoni.
Tungen, czy jak to się, czy jak to się nazywa?
<laughs> Nokia? Ale zajebałem.
It?
Ja się boję, jak będzie darcie pizd. Ale ja nie dostałem środkiem, bo...
Ała. Dasz mi ten hełm?
Poka... No tak akurat nie możemy jeszcze wykopać.
Ej chłopaki, mam problem, bo chciałem wpiernąć i zesrałem się w majtki.
<laughs>
<laughs>
Ej, nie! Nie! Normalny debilu!
Ło!
O, o!
Obsydian się robi?
Tak, dosłownie. <laughs> Palę się jak coś.
Ja też się palę zaraz!
A ja nie, frajerzy.
A patrz, ten twój furę jest ogólnie odporny. Ja mogę...
Mam diamenta znalazłem!
Co?
A, z tego się nie robi zbroi.
Dobra, złazimy niżej.
<laughs> Jak już się robi haki.
O, uwaga.
Akurat na ciebie się rzucił. Bo to jest Sigma Mel.
O, o, o!
Ej, no daj mi ten!
Do góry szybciej!
Dzwonuszek!
On nam zlutuje domek, szybko!
<laughs> Zapierdala. Pierwszy chuj. O nie, jednak nie.
Nie!
A!
Jezu.
Tak.
Ale ciul, jebany, no.
Tak. Mamy tą potkę. Panowie, mamy tą potkę.
Nie lubię cię od teraz. Pierwszy znalazłem i... O kur... Co za bydle? Co jest?
Co to jest? Dobra, kradniemy cały domek. Obrazy, żyrandole, wszystko.
Twoją starą.
Nie, niestety akurat jej tu nie ma.
A szkoda.
O.
Ej, no ty dziwko! Serduszko!
Moje.
Dobra, normal, daj mu to, bo on dostanie raka.
Nie.
Ała! No coś mnie bije!
On zaraz tam padnie. Następny.
Get wrecked, kid.
Błagam, powiedz, że masz tą potkę do teleportacji.
Nie wiem.
Nie wiem.
Ty, wróżka przyleciała.
Wróżka żąbuszka?
Tak, dziwko duszka. Dać ci złotą monetę, jeśli się ją wyruchasz.
Zgoda.
<laughs>
<laughs> Taki chętny.
Ej, nawet jakbym miała chuja, to byś wyruchał?
O nie, drogi kolego, znaj swoje limity.
Właśnie.
Znając ciebie, to byś... Nie, pewnie to byś ten, no.
Twoją siostrę bym chętnie przygarnął, okej?
Spierdalaj. To wtedy znajdziesz latające wyspy.
Ej, a ja mogę tą chałupę bombą wysadzić?
Nie!
<laughs> Tak!
<laughs> Nie! Jak to zrobisz?
Bum, bum!
Jak to zrobisz, dostaniesz bana.
Ale co ja tu jestem administrantem?
Nie rób tego.
Muszę.
Nie, nie musisz. Nie rób tego.
Muszę.
<laughs> Nie. Normal, gościu, kurwa, szybko. On to robi naprawdę.
Serio? MBP ogarnij się ogarnij dupę.
Czekaj, ja idę szybko te bomby ze skrzyni wziąć.
Nie, ale ja mam swoje bomby.
Nie, nie rób tego, kurwa. Nie rób. Nie.
Czekaj, mam lepszy pomysł.
Nie rób tego, wariacie.
Nie!
Debilu. Chłop tu nam wysadza, kurwa, wszystko. Normal, chodź tu szybko, kurwa.
O, do cave'a wpadła. <laughs>
O nie. Normal, wracaj tu szybko. Łapaj za liny, kurwa, szybciej, bo on tu bombarduje wszystkich. Lina rozjebał do cave'a.
O Jezu, przepraszam.
Szybciej, kurwa, to bombarduje wszystko.
<laughs> Idę, zepsułem, poczekaj, już naprawiam.
O nie.
Tak. No.
No cię jest zjebany, masz.
Dziękuję, przyjacielu.
Ten Stangetsu do kosza wyjeb, do kosza, a nie do mnie, do kosza. Tam masz wypełnię kosz.
No i mam w koszu. No i dobra, mam w koszu i co dalej?
No i po prostu to stawiasz. I na przykład...
Okej. O, mam, ale to jest wysoko.
To zabije wszystko. No. No to dawaj.
Strasznie.
Tam jest domek jakiś?
No jest.
To wbijaj i lutuj skrzynkę. Możesz tam nawet meble zajebać.
Lutuję do zera.
Konstelacja. Aha. Groźny niebieski magnes. Zwiększa zasięg podnoszenia gwiazdek many. Okej. Jakaś ta...
Wiem, że jest jakiś...
A co to jest za gówno?
Dobra. Wypierdalam dalej.
Wiem, że jest szansa na ten. Wiem, że na tych wyspach...
Ej, chłopaki, wiecie na co jest szansa?
Na twojego downa.
Na wyruchanie szympansza!
<laughs>
Naruchanie się wolno.
Weź tam jeszcze lata, jak myślisz tą potkę. Bo, ale on tam...
Staram się, tylko te ptaki mi strasznie przeszkadzają.
Wziąło strzały ogniste!
Tylko lepiej, tylko patrz, czy masz czas jeszcze, bo ona się kończy po jakimś czasie.
45 sekund, kurwa.
To leć szybciej, szybciej!
Chciałbym.
Chodź tu!
O ty kurwo!
Śnieżkami!
Mam szafir w ogóle. Taki rampam pam byłeś? Gdzie ta śnieżka jest?
Dobra, dupa, kończy mi się.
No to szybko tapaj się do domu. Trzeba tutaj...
Cześć, ty czarny seksualny potwór.
<laughs>
Ty, coś wypuścił. Kawałek kurczaka.
No z tego...
Mam, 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 mam. Dawaj, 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 dawaj.
Masz...
Kurwa, dawaj, jest!
Lecisz!
Dotarłem. Dobra, do drugiej. Victory Royale, haha.
Lutuj!
Ej, chłopaki, gracie w Fortnite'cika?
Victory Royale.
Nie!
Nie.
Czemu nie?
Nie wiem.
To gówno!
Uuu, zwinny Gwiezdna Furia. Bierę.
O, to jest ten najlepszy miecz, o którym ci mówiłem. To jest ten fajny miecz.
Chmurka. Zobacz, prawdziwe coś tam.
Złota rybka, idę ją zabić.
Gwiezdny młyn.
No nie!
A ten gwiezdny młyn co daje?
Nie wiem, musisz mi pokazać, bo ja nie pamiętam do końca, jaki to item.
Dobra, to tepam się.
Przepraszam cię, rybko, ale muszę bronić swoich.
Zobacz.
O,
<laughs> Co musisz?
Wow!
jakiś cwel tutaj przyszedł.
Dobra, daję tutaj. Dałem jak coś. I masz.
A, to jest to! Jak się ma chmury, to można robić takie meble.
I masz. A, to mam chmurki, to masz. I masz resztę ciekawszych prezentów.
To nie ja!
Wiedziałeś mój tak?
<laughs> Łatwo z wami, elo!
Goń go! Goń go, bombarduj!
Dopóki nie da PvP, to nic nie mogę zrobić. Wracaj tu MPP.
No ale... No oddaj te rzeczy.
Jestem bojówkarzem!
Dobra, tyle, już mi się nie chce grać. Kończymy.
Dobra, idę wam oddać.
Oddaj to wszystko, już.
Ale miksturę blasku już wypiłem.
Co?
Oddaj mu, nie mi.
Jakim cudem ty go nie rozróżniłeś?
Nie wiem, no. To gratulacje moje, bo wy jesteście tacy sami. No, zajebisty pomysł, żeby dać swój własny taki sam skin.
<laughs> Ale przecież widzisz nasze nazwy.
<laughs>
Po prostu, znaczy nie widziałem, bo dopóki nie najeżdżę. Moje gratulacje, bo Hobomaster, masz tego, co chciałeś. Dobra, kończymy, było miło, ale się skończyło póki co.
W któryś dzień trzeba znowu.
Zobaczy się. Co tam, Michael?
Mam się pożegnać, czy jak?
<laughs>
Jak chcesz, jaka jest twoja wola?
Precz z komuną!
Dobra, to nie. I do następnego razu.